Dzień dobry! Witam, witam Was na moim kanale, na moim ogólnie pierwszym filmiku. E, to mój pierwszy raz i w ogóle tu się dostałem dzięki mojemu kumplowi, którego z nami tutaj niestety dzisiaj nie ma. No i, no i chciałem wam przedstawić, e, chciałem wam przedstawić e, grę, która zwie się World of Tanks. Chciałem również pozdrowić wszystkich tarczowników, którzy to oglądają i no, Arsenał przedstawiam, tak. Baśka Joaśka, nie, tutaj są. I bitwa.
A ja jestem tutaj, jestem, ja jestem.
I pozdrawiam róż, również e, koleżka fajnego, który, który też siedzi w branży. E, Możecie znaleźć jego kanał na YouTubie, Pan Jabłuszko. Wrzucił obecnie tylko dwa filmiki, ale fajne są według mnie. Naprawdę, jeśli ktoś gra w tą grę, to polecam osobiście ruskie czołgi. Najlepsze, jakie mogą być.
To jest akurat prawda. No to lecimy. A za dziesięć sekund.
osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Headshot! Jeśli mówię za cicho lub, lub dźwięki z gry są trochę za głośne, no to mówcie, nie krępujcie się. Na tej mapie polecam jeździć na to wzgórze, ponieważ jest bardzo taktyczne i tutaj widzę, że jest dużo kolegów. Zwykle to tutaj mało czołgów jeździ, a niszczyciel czołgów na tej mapie to nowość jakaś taka specjalna. O Jezu! Widać, widać, że nie patyczkują się i że mają cela. Ale dlaczego tutaj nikt nie przyjeżdża? Dlaczego nie przyjeżdża do Mordoru? Paruskin Mordoru? <laughs>
Pierwszy, pierwszy.
Jedna z gąsienic uszkodzona. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Już po nas!
Tak to się dzieje, ludzie. A teraz cięcie.
No się widzimy.
Witam ponownie po cięciu. Tutaj będziemy grali pierwszym czołgiem ruskim, jakim, jakiego można dostać. Yy, nazywa się M S jeden, czołg wagi lekkiej.
Takie dziadostwo trochę.
No, tutaj kolega właśnie podpowiada, że dziadostwo takie troszkę. Według ja, ja kiedyś miałem potrójnego kill streaka, więc no dobrze mi się nim gra. Nie, nie jest, nie jest jakieś dziadostwo straszne, ale no pierwszy czołg jaki jest, no to zawsze wiadomo, że nie jest najlepszy ani najgorszy.
Jest dobrze. A tak, i jeszcze chcieliśmy powiedzieć, że w Minecrafcie ten pan Jabłuszko Dżemik i to nasze wspólne konto, żebyście nie
No, tutaj nasze wspólne konto to jest, żebyście nigdzie nie dzwonili, że coś tam, że, że ktoś kopiuje, że, że ktoś zna hasło do, do kogoś, do kogoś prywatnego konta, żeby nie było właśnie takich scen potem.
Wspólne konto, dobrze.
No. Wszystko, wszystko jest git. O, tutaj już ktoś obrywa.
To oczywiście w Minecrafcie.
No, oczywiście, że w Minecrafcie, nie, nie w World of Tanks. W World of Tanks każdy ma swoje, każdy ma swoje konto, każdy sobie gra. Pierwszy czołg. Tutaj ostro dupią. Ej, kurde. Kiepskie pole wybrałem. A jeśli ktoś zna w, w tej grze jakiś rodzaj amfibii, czegokolwiek, to napiszcie, no, bo, bo chętnie by mi się coś przydało do przeprawy przez coś takiego. Poczekajcie. Sorry. Za taką przerwę.
Czołg zniszczony!
Co to było? Ja rypię, co to było?
No i gramy kolejną arenę. Tutaj yy, lamiłem na poprzedniej i mam nadzieję ukryć się tutaj na tym domku poniżej widocznym. Tym właśnie co nacelowuję. Żeby, żeby potem tam można kampić i tam genialnie raz, raz po prostu pięć czołgów z tego taktycznego domku rozwaliłem. Także od razu z góry mówię, że nie zaczynam od początku, tylko od jakiegoś tam kawałku, ale szczerze mówiąc rzadko gram w tą grę. Ale materiałów, ale materiałów, no nie wiem, może zrobię serię, a może nie.
Do boju.
Nie wiem. Tutaj taktycznie, psychologicznie. Tutaj... O Jezus Maria, ale to, ale to zapierdziela! Co to jest? Jezus, jaki on ma silnik! Diesla ma, czy co?
Ferrari.
Nie, niemieckie czołgi były na zwykłą benzynę, a ten tak zapier... Nawet nie chce mi się mówić.
Gąsienica uszkodzona.
Masz, a masz, a masz!
Oberwaliśmy z wozu.
Ja oczywiście będę lamił w tą grę, nie jestem dobry, po prostu będę lamił, tak.
No i znowu.
Ale... No i cięcie! No i wracamy po przerwie z nowym czołgiem T sześćdziesiąt. Yy, T sześćdziesiąt, tak dobrze mówię, jest to czołg yy, rosyjski, trochę już do niego mamy kupione. No kupiliśmy ogólnie tylko lepszą lufę, bo nie mam doś-, bo nie mamy doświad-, bo nie mam doświadczenia, żeby po prostu kupić inne bajery. Tutaj jak widać ma małe zasoby tej lufy, ale miejmy nadzieję, że okaże się bardzo dobrym czołgiem w swojej służbie i nie wiem z góry, czy to jest czołg średni, czy lekki i jaki, jaki on ma silnik. Bo próbowaliśmy tutaj, bo próbowałem tutaj kupić silnik, ale no po prostu się nie dało, bo nie mamy doświadczenia.
Do boju.
Czyli, że albo, albo rozwalimy czołg, albo, albo po prostu no przetrwamy w ogóle bitwę, bo jeśli przetrwamy, no to też dostajemy te doświadczenie, które jest potrzebne do ulepszeń różnych czołgów.
A tak z góry, to, to, to co ogólnie chcielibyście zobaczyć z Minecrafta? Nie wiem, S G, y, jakieś strzelanie na łuki, może, może jakieś budowanie, budowanie na single player, nie wiem, cokolwiek, piszcie, serio. Coś tu widać, że strasznie powolny jest ten czołg.
To jest akurat tak.